Witam kochani, dzisiaj rodzinka kropka pl, aktorzy z prawdziwymi partnerami. Małgorzata Kożuchowska, urodzona w tysiąc dziewięćset siedemdziesiątym pierwszym roku we Wrocławiu, aktorka filmowa i teatralna, prezenterka telewizyjna, ma dwie siostry, Maję i Hannę. trzydziestego sierpnia w dwa tysiące ósmym wyszła za mąż za dziennikarza Bartłomieja Wróblewskiego. dziesiątego października w dwa tysiące czternastym roku urodził się ich syn Jan Franciszek. Maciej Musiał, urodzony w tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym piątym roku w Warszawie, aktor i prezenter telewizyjny. Maciej związał się z Natalią Uliasz, która od lat robi karierę w branży modelingowej. Wcześniej związany był z Katarzyną Sawczuk. Adam Zdrójkowski, urodzony w dwutysięcznym roku w Warszawie, aktor i prezenter telewizyjny. Jest synem Dariusza i Edyty Zdrójkowskich, ma brata bliźniaka Jakuba. Jest w związku z aktorką Wiktorią Gąsiewską, którą również można oglądać w serialu rodzinka kropka pl. Od pewnego czasu wiadomo, że para zamieszkała razem. Olga Kalicka, urodzona w tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym trzecim roku w Piasecznie. Aktorka filmowa i teatralna, tancerka i prezenterka telewizyjna. Jest córką Danuty i Andrzeja Kalickich. Wychowała się w Piasecznie, jest zaręczona z Cezarym Nowakiem. W parze w dwa tysiące dziewiętnastym roku urodził się syn Aleksy. Julia Wieniawa, urodzona w tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym ósmym roku, aktorka, piosenkarka, prezenterka telewizyjna. Ma trzy młodsze, przyrodnie siostry. W latach dwa tysiące siedemnastym do dwa tysiące osiemnastego była związana z aktorem Antonim Królikowskim. W marcu dwa tysiące dziewiętnastego roku media poinformowały, że jest w związku z muzykiem Aleksandrem Baronem. Agata Kulesza, urodzona w tysiąc dziewięćset siedemdziesiątym pierwszym w Szczecinie, aktorka, trzykrotna laureatka Orła za rolę w filmach Róża, Ida oraz za film Jestem mordercą. Od dwa tysiące szóstego jest w związku z operatorem i kamerzystą Marcinem Figurskim. Mają córkę Mariannę. Jacek Braciak, urodzony w tysiąc dziewięćset sześćdziesiątym ósmym, aktor teatralny, filmowy i dubbingowy. Z byłą żoną Iloną ma trzy córki, Jadwigę, Zofię i Marię. W dwa tysiące osiemnastym media donosiły o tym, że jest w związku z aktorką Agatą Buzek. Magdalena Stużyńska, urodzona w tysiąc dziewięćset siedemdziesiątym czwartym, aktorka i artystka kabaretowa. Jest żoną biznesmena Łukasza Brauera. W dwa tysiące piątym urodziła syna Brunona, natomiast w dwa tysiące jedenastym drugiego syna Gustawa. Tomasz Karolak, urodzony w tysiąc dziewięćset siedemdziesiątym pierwszym, aktor teatralny, telewizyjny i filmowy. W latach dwa tysiące szóstym do dwa tysiące siedemnastego pozostawał w związku z modelką Violettą Kołakowską, z którą ma córkę Lenę i syna Leona. Ostatnio aktor spotykał się z modelką Magdaleną Dziun. Proszę Was, kliknijcie przycisk subskrybuj, by być na bieżąco z każdym odcinkiem. Dajcie łapkę w górę. Do usłyszenia. Trzymajcie się. Cześć!